Cześć, jestem Wojtek i od ponad siedmiu lat zajmuję się robieniem filmów. W tym czasie poznałem bardzo dużo ludzi z szeroko pojętej branży kreatywnej. Fotografów, filmowców, montażystów, marketingowców, operatorów. W ciągu tych kilku lat rozmawiałem z masą ciekawych ludzi i pomyślałem, że warto byłoby nagrać te rozmowy. Kim są?
Prowadzę taką niedużą firmę, która zajmuje się produkcją filmową i transmisjami na żywo.
Jak zaczynali?
Nie zaczęło się tak, że ja z dnia na dzień zacząłem fotografować, wiesz, tutaj tulipanki, a tutaj nagle kobiety w bieliźnie.
Jak wygląda ich praca?
Montaż to jest jakby część mnie, to jest moja miłość. E, wiadomo, jak to jest z miłością, czasem się kocha, czasem się nienawidzi.
Co sprawia im największą radochę i satysfakcję z własnej pracy?
Super satysfakcjonujący moment, jeżeli ktoś z widzów, nie spodziewając się takich, nazwijmy to wodotrysków powiedzmy, czy efektów, nagle mówią, że wow, nie? Takie coś tutaj mamy.
I w końcu, jakie mają wskazówki dla początkujących?
Zobaczyć, czy w ogóle ma to sens. Czy są klienci, którzy, którzy będą nam za to w stanie tyle płacić, ile my gdzieś potrzebujemy, żeby taki biznes mógł operować.
W zależności od tego, gdzie oglądasz ten film, pierwszy odcinek już jest dostępny na YouTubie, gdzieś tutaj będzie się wyświetlał. Natomiast jeśli oglądasz ten film w poście, na przykład na LinkedInie albo na Facebooku, to link do pierwszego odcinka znajdzie się gdzieś tutaj na dole. Do zobaczenia, cześć!